FINOW Polska specjalizuje się w branży energetycznej, metalowej. Wykonujemy konstrukcje stalowe od obróbki, spawania, montażu konstrukcji stalowych, po wykonywanie rurociągów na rynek polski oraz zagraniczny. W FINOW Polska stawiamy na kompleksowe podejście do klienta, dlatego nasz park maszynowy nieustannie się powiększa. Jednym z najnowszych nabytków jest wytaczarka TOS ze sterowaniem numerycznym Heidenhain TNC 640. Maszyna ta pozwala nam na obrabianie detali o wadze do 5 ton. Unikalną cechą maszyny jest specjalna głowica pozwalająca na wykonywanie wybrań w tulejach, co eliminuje proces dłutowania. Z jednego zamocowania możemy wykonać precyzyjnie detal, nie zdejmując go z maszyny. To przekłada się na lepszą jakość finalnego produktu. Inwestycja w tą maszynę była kluczowa dla naszego rozwoju. Weszliśmy na wyższy poziom, jeśli chodzi o kompleksowość wykonywania naszych usług.